Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku taki szybciutki update na temat tego, jak wyglądają u mnie aktualnie moje rabarbary. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, a jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak wiecie, ja ze swoimi rabarbarami mam dość ciężkie relacje, aby nie powiedzieć fatalne. Dos-, dosadzałam ich tak naprawdę już kilka razy. Widać zresztą, jak wyglądają te, które były dosadzane jako ostatnie, te, które są z poprzedniego roku i te, które były dosiewane troszkę wcześniej. Aktualnie te rabarbary są ogromne, mają przepiękne liście i jeszcze czasami zdarza mi się właśnie tak jak teraz troszkę ich podjadać. Za niedługo coraz bliżej jest jesień i zima, więc te rabarbary w naturalny sposób będą zamierać, to znaczy te liście staną się takie brzydkie, brązowe i w ogóle za parę dni znikną z powierzchni ziemi przed zimą, więc nie ma się czym przejmować. Jest to roślina wieloletnia, u nas w ogrodzie sobie poradzi, nie musimy jakoś szczególnie dbać o to, aby ochronić je przed mrozem. Ja nie robiłam tego w tamtym roku w ogóle i wszystkie pięknie odbiły na wiosnę z powrotem. Jak widzicie, tutaj jest moja rozsada rabarbarów, które były wysiewane z nasion właśnie w takiej skrzynce po to, aby w momencie, kiedy te dosadzane rozsady z doniczek nie przeżyją, to dosadzić właśnie nowe. I jak widzicie, jak widzicie, pustych miejsc u mnie jest dużo, więc będę na pewno je za parę dni dosadzała kolejny raz. Nie wiem, trzeci czy czwarty, już zgubiłam rachubę. Hmm, ciężko z nimi mam. Piszcie w komentarzach, jak wasze rabarbary, czy w ogóle macie je w swoich ogrodach. Jak widzicie, nawet te z nasion wyhodowanych własnych po prawie roku uprawy będą takie duże i piękne. Były troszkę nawożone, więc u mnie mają jak w domu, chyba że coś je zje. No wtedy niestety muszę dosadzać i kombinować od nowa. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!